Jezu, te baty są okropne.
Nie no kurwa, jak...
<laughs> Nie zapowietrzaj się, Dominik. O kurwa! O kurwa, diabeł! Nie, tam była skrzynka, ona chyba... Siemaneczko, ziomeczki. Z tej strony wasz ulubiony <clears throat> Rezi Play Games. Again. I gramy, a raczej kontynuujemy Terrarię. Tylko Dominik gdzieś sobie poszedł. Ugh. <clears throat> Także tak, myślę, że to będzie odcinek, w którym w końcu uda mi się skompletować platynową zbroję. I może uda mi się... Chociaż do tego to chyba jeszcze daleko, żeby z tego kilof zrobić, tego szkarłatnej sztabki. No, potrzeba tam pewnie z 15. Dopiero 1/3, więc... Nie no, to jebana cyna, wiadomo. To może być, ale nie wiem. Platyna. No, z pipa sobie nie wziąłem. Chuj. O, i chuj. To po potce. Szkoda. No nie, ten pierdolony bat już tu kurwa leci. Gówno obsrane. Dobrze, on jest w miarę prosty jeszcze. <gasps> Tory. My tu nie byliśmy? Co to jest za... Jak się z tego wychodzi? No bo debile wpadły tu. Beka z nich. Dobra. Koks. I co my tu mamy? No, srebro do dupy. Nożyki. Nożyki są useless. To... Poza pobliskie zagrożenie. 10 minut czasu trwania. O, no jest spoko. Widzenie w no... Tak! Double jump! O kurwa. No jesteśmy w domu. Ja dupia. W końcu. Dużo tych potek strasznie mam. Gwiazdki są... O nie, o nie, najgorzej.
To jest ten chuj jebany. Dobra, może to jebać, po prostu się wkopię w dół. Tylko jeszcze mi z góry będzie iść, gościu. Dobra, jesteśmy tu bezpieczni. Tak, wkopiemy się tutaj w dół. Teraz zrobimy takie zbiorniki retencyjne i ta woda nam tu zostanie. Także na propsie. Okej. A, tam w ogóle jest jakaś dziura, to co tak wylejemy tą wodę? O, niech się wyleje po prostu cała. Może tam... Nie, tam jest woda, tam nie będę szedł. Idziemy tu w dół. Chodź ze mną, latarko. Dobra. Niech będzie gdzieś ta platyna. O nie. Trzeba tutaj zbudować szybko ścianę. To jest ten chmurkowy, tak? Jezu, jak dobrze, że to mam. O! Lodowy? Żeby ciekawe. Mogłem tymi torami w sumie pojechać dalej. O nie, już widzę, jakie to jest kurwa śmietniki, to są najgorsze. Może zróbmy sobie tak. Może nie do końca tak. Tylko tak. Okej, żeby już być na tej lince. Dobra. Nie! Dobrze. Jebany kurwa śmietnik hoplit, kurwa obsrany gównem. Dobra, koks. No mogę to postawić. Nie! Śmietniku. A tu chyba mogę tak do ściany. O, koks. No to są śmietnikowe rudy. O, HP. Zawsze naprawdę. O! <laughs> XD. Jaki potężny ten cave jest. Jestem tyle do przodu już z tym. Koks. Idę sobie wydobyć. Dobra. Tylko go nie podniosłem. Znowu porządek. Wyjebmy to. To można od razu użyć. Ołów też już jest mi useless totalnie dla mnie. Srebro zaniosę Dominikowi. To jest dla mnie useless. No, ruda też w sumie. Idź stąd, fiucie. Dobra. Jezu, jak dobrze.
W końcu ten double jump. I tyle HP już. To jest łatwa ta gierka, proste też tak. A, to ja teraz nie będę umierał od upadku. O! To jest pewnie stuwa srebro, tak? No nie, platyna, dobra, platyna jest taka inna. Dobra, nie jestem w stanie tego rozpoznać. Srebro jest bardziej srebrna, platyna jest lekko niebieskawa. Dobra, ale to, żeby platynę coś, to 4 trzeba mieć. Trzeba by musiał mieć 100 platyny teraz, żeby zrobić całego seta. A z tego wydobyłem tylko 20. 24. Plus ta platyna, co mam, no tak około 100 trzeba będzie wydobyć. I będę cały... Fajnie, że mam double jumpa i mogłem go kurwa użyć, jak debil spadłem. Dobra. Mogę tu... No idź stąd. O, koks. No nie, skończyło się. Koks. Co tam jest? What the fuck? A, po prostu. Nie, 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 nie. Zostaw mnie. Umrzyj. Dobrze. O. To jest platyna? Tak, platyna, koks. Można chyba 400 HP se zrobić z tych serduszek. Ja mam jakieś wrażenie, że tu obok jest serduszko. Nie, dobra.
Halo.
No siema, przywitaj się. Musiałem prowadzić odcinek bez ciebie.
Chory, siema.
Znalazłem trochę platyny i znalazłem double jumpa i mam już 200 HP.
O, i ko.
No, potężne. Zbierańsko teraz. O! Dobra. Umrzyj, kurwa, czym ty jesteś? Sorry, jednak mam już 220 HP. Koks. Nie! Ty kurwo, idź stąd! Nienawidzę tych batów. No i leci kolejny gdzieś z dupy. No one powinny mieć jakieś respy, żeby dało się potem to zniszczyć i się ich pozbyć.
Ja, Michał, wbijasz na serwa?
Siema, Michał.
Raczej nie.
Dawaj no. Mamy już dobre rzeczy, to ci trochę damy. Już chcę zrobić już silverowego chesta, to będziesz mniej śmiertelny. O kurwa, pułapka. Nie!
Dobra, teleportuję się do ciebie, co ty na to?
Idź stąd. Nawet nie wiesz, gdzie jestem na mapie. Gdzie ja w ogóle jestem na mapie? No to nie teleportowało mnie gdzieś do dupy.
Nie.
Ja wypiłem tą potkę fajną.
O, to są.
O. Widzieliśmy go double jumpa, gościu?
Którego masz? Chmurkowego takiego? A.
Chmurkowego, ale ważne, że mam.
Kurwa, co ty enemy?
Mhm. Kolejne oko tu jest. O, szybkość walki. Dobra, kolejny buścik dla mojej postaci.
Przecież już mogliśmy zawalczyć w sumie z tym okiem.
No, moglibyśmy, ale ja to bym zawalczył, jakby Michał był. Tak samemu.
Michał się boi giereczki.
Michał się boi w komputer.
No.
Michał, nie bój się w komputer. Po prostu wyjeb go przez okno. Proste.
Boję się, bo mnie jeszcze porwam, jak przypadkowo do jakiegoś dark webu wejdę.
To porwą cię przez RJ45 złącze. Złapią cię, do kabla cię wciągną.
Żebyś wiedział, policja i w ogóle wszystko.
Do Pawła już wjechali wczoraj.
Proste, że tak.
Nie dziwię się.
Kulturalnie było piwko pite, a się prują sąsiedzi, kurwa. Mędy społeczne. Jebać ich maczetami.
Nie wydobędziesz tam tej rudy teraz.
Której?
Tutaj na górze się.
Wydobędę, bo już ją zbieram, żeby sobie zrobić z niej kill-off.
Możesz? A jaki masz kilo?
Nigdy ci nie powiem.
Masz na ten.
Nie, to jest platynowy. To wy...
Możesz to wydobywać tym?
Tak. Czekaj, bo do mnie dzwonią rodzice. ZW. Dobra, suróweczka, już wróciłem, ziomeczki.
Ale co XD?
No bo ojciec do mnie zadzwonił i akurat teraz będę musiał trochę ponazywać te odcinki, bo u mnie odcinki nazywają się Terraria i dzisiejsza data i godzina.
No.
Jako takie domyślne pliki, a muszę je ponazywać w takim razie już Terraria 1, 2, 3, 4, 5 i na piątym odcinku dać dodatkowy opis. Zmontuj, żeby nie było słychać, jak gadasz z rodzicami. <laughs>
<laughs>
No bo ja nie wyciszyłem sobie mikrofonu tutaj, tylko wyciszyłem sobie tylko na Discordzie. <laughs> Więc wszystko było słychać. No a właśnie fajnie, że wraca ojciec jutro, tylko ja jutro w takim razie jest tak.
No i git.
Muszę pojechać na działkę, wrócić z tej działki i nie mogę pić, bo będę odwoził ojca na imprezę i odbierał najprawdopodobniej. Znaczy w sensie nie musiałbym, ale on powiedział mi o tej... <laughs> Dobre, Dominik.
Nie no,
Powiedział mi o tej imprezie, więc od razu mu powiedziałem, że luz, mogę go wozić. Kilka razy mnie odbierał z imprez i to jeszcze takich nieplanowanych odebrań było tam kilka, więc to jest zaplanowane, więc jak najbardziej ok.
tego nie odbiorę.
To go nie odbiorę, proste, że tak. Powiedziałem mu, kurwa chuj.
Ha. <laughs> Po co umarłeś, Dominik?
Ja.
Ty, ale lawa... W lawie się nie da bloku postawić? Nie.
Nie wiem.
Bo to jest platyna. No chciałbym tą platynę zdobyć. I w sumie w tym odcinku ja bym tego bossa sklepał.
To jest No to dawaj.
Tylko tą platynę chcę zdobyć.
No ja nie mam łuku.
A ja chyba mam silverowy. Trochę silvera jeszcze mam, więc będziesz mógł sobie zrobić. I co? Nagrywam jakiegoś CS-ika, czy co?
Nie no, też mogę. No można. To już skraftowałem. No dawaj szybko, bo noc jest akurat. No tak to jak można tylko w nocy robić.
No po co w nocy go? No to poczekamy jeszcze, no. Daj mi tylko tą platynę, no a ty masz jakąś platynę?
No nie, dałem ci całą.
No bo ja mam za mało platyny, no ja zrobię co 5 sztabek teraz zrobię, nie zrobię sobie całego seta. Chcę już całego seta se zrobić. Wypiję tą potkę jedną. O, ale kurwa losowe miejsce. Ja pierdolę. Zaraz będzie druga, nas tu chyba szybko idą te doby.
Nie wiem. Nie wydaje mi się. Nie mam sensu.
Lubię chociaż taki ładny domek z takim trójkątnym dachem, jak zawsze budowaliśmy, zrobić.
No.
Nie takie gówno zejście do podziemi, tako. Skończyły mi się desperadosy, właśnie wypiłem ostatniego.
Tak?
Mhm.
Się tak wydaje dużo, 24 piwa, no jak tak masz poczucie, że masz dużo, to ja tak po prostu otwierałem to piwo, piłem, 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 tak no teraz patrzę, że mam mega mało już.
No właśnie, <laughs> mi się zaraz będą kończyć. Będę tych pszeniczniaków w opór, których kupiłem dużo. Mam tego glowsticka, mam.
Jeszcze mi mama pije te piwa, już dwa mi wzięła.
XD. Ale ty jesteś pożytkiem, zamiast po prostu od razu dać, to jeszcze marudzi o to.
Co chciałem? Dalej?
No dobra.
No i
Jak się zabije tego piekielnego moba, bossa, w sensie tego z piekieł, to się zmienia na hard mode'a, tak?
no kurwa nie. Mhm.
Chwilę są te nowe rudy. 50 wroga, nietoperz jaskiniowy. O cholera.
Proste. Jeszcze sekundę wcześniej, zanim przyleciał do mnie ten bot, spadła na mnie ta kula i mi zadała 120.
No to dobrze.
U mnie 120 to połowa życia. Dokładnie to 110 to połowa, ale... No jest gdzieś ta platyna w tej grze głupiej komputerowej. Ty, no nie ma tej platyny nigdzie.
No dobra.
Gdzieś mi poszukaj platyny.
Nie ma szans.
Okej.
Jest kolejna ta kula zjebana.
O, koks.
Pierdolona jest ta gra.
<laughs> A jest Niunia w grze Liga Legend.
Przypomniało ci się, bo robiłem.
Nie wiem, się przypomniało, żeby w CS-a zagrać zaraz jakoś. A śmieszne jest to, bo Bosek tak mówi mi, o, ściągnąłem tego premiera,
No.
to będę mógł montować. Ja mówię, no i? Znaczy, nie, inaczej mówi, że ściągnął tego premiera. Mówi, że będzie sobie montował te filmy jak gównianie, żeby tylko były. Ja mówię, no i będziesz się pewnie wrzucał 3 dni. On mówi, ty kurwa, rzeczywiście.
<laughs>
<laughs> Ja przecież filmy wrzucam tam pół godziny takie z CS-a, to on będzie wrzucał tam kurwa całą noc.
No właśnie. No to jest u niego, to się nie da. Przecież jak on był update Steama, to on go pobierał w 15 minut.
No więc właśnie. Więc to on ma tam uploadu to już w ogóle nie ma żadnego.
No. No.
Co mi tu kurwa biło?
No coś zorientował, że nie wrzucał filmy 3 dni.
To śmieszne jest. No sztabka srebra, seriously. Chcesz, ty masz lusterko?
Nie.
Nie masz?
Ale znalazłem kolejne buty na speeda.
Ale naprawdę nie masz lusterka?
Nie mam, serio.
No to ci zaraz przyniosę.
No. No kur...
Ja pierdolę, i to jest tej lawy.
Spierdalaj te paty w tej grze, to gówno największe.
+1. Oła, no kurwa, musiałem wpaść do tej lawy obsranej.
Tak.
No dobra.
No dobra.
Jeszcze przez chwilę mi się postać paliła, to widziałem, a potem mi zgasło i musiałem pochodnie postawić. I już kurwa leci, skurwysyn. No gdzie ty się zrespiłeś? Bacie pierdolony. Kurwo babilońska, no.
Kurwa, no.
Wow, platyna. W końcu.
Paris. W końcu.
W końcu. Stary leży najebany na wersalce.
Widziałeś odcinek? Odcinek to był jakiś tam z Lola jakiś tam taka gierka, bo były jakieś tam akcje charytatywne.
No.
Grał Paris Platynow z tym, z Matą na ekipę.
<laughs> XD?
Hmm.
Nie widziałem, nawet nie słyszałem, że będzie taki event.
Było śmieszne. To kilka shotów tylko widziałem. Spierdalać ode mnie, kurwa. Jak latają za tobą, są takie malutkie i na hita.
To jest najbardziej useless przeciwnik. Dobra, już mam prawie tyle tej platyny, że zaraz będę mógł sobie zrobić tego. O, znowu dotarłem do piekła. O kurwa, to ten piekielny skurwysyn, co strzela fireballami. No umrzyj psie.
Się. Idź stąd.
No ty kurwo babilońska kolejna, umrzyj. Popierdolone jest piekło.
Przy tym są mocniejsze baty.
No właśnie latają mi tutaj skurwysyny. Ała! Prawie kurwa zrzuciły do lawy. Jezu, jak na farcie.
Znowu zaczarowany bumerang, ja pierdolę.
Umierajcie.
Jak? Nie no ty kurwa.
No pamiętasz, jak graliśmy pierwszy raz i w piekle zrobiliśmy taki bardzo długi podest do bicia się z tym bossem?
Tak.
A później jak graliśmy, to mieliśmy wyjebane, lataliśmy na jakichś skrzydłach czy coś.
Mhm.
I się jeszcze z nim klepaliśmy cały ten czas.
Było śmieszne.
Jezu, te baty są okropne!
Nie no kurwa, jak...
<laughs> Nie zapowietrzaj się, Dominik. O kurwa! O kurwa, diabeł! Nie, tam była skrzynka, ona chyba nawet nie potrzebowała klucza.
Taka fioletowa nie może być bez klucza.
Taka ciemnoszara.
No tak.
No ale jestem jeszcze za słaby, żeby się z diabłem bić. Ale już powinien mieć chyba tyle tego Parisa, że powinno starczyć.
Czekamy na noc.
No chyba starczy, zaraz zobaczymy. Bo istnieje bardzo duże prawdopodobieństwo, że kurwa nie starczy.
Ja mam jeszcze 5 platynów, znalazłem w skrzynce.
O, to daj. Chyba mi 5 wystarczy.
To nie dam.
Nie wierzę. Nie starczy. Nie.
Masz, rzuciłem tam w dół specjalnie.
A masz może rudę platyny?
O nie wiem, trzeba patrzeć w skrzynkach.
3.
3 rudy? Mołowi może być.
Srebro.
O,
Nie ma.
tu jest srebro.
Srebro to śmietnik, nie chcę tego. Potrzebuję jedną sztabkę, a ja mam A nie, czekaj, ile ja mam platyny? Ja nie mam w ogóle. O Jezu, muszę iść tam, no. Dobra, wrzucam oko.
To nie ma.
Wrzucam kolejne oko. Chcesz lusterko?
Patrz na to. No.
Fajne, co? Masz.
Tak.
Rzuciłem ci. Możesz coś z tym zrobić, jak chcesz. Możesz to wrzucić do skrzynki.
Nie.
Nie wiem, no gdzieś tu muszę znaleźć. No, ciupinkę tylko potrzebuję. Ty! Wiesz, co tutaj jest u nas w podziemiach?
Ja. Co?
Takie do niszczenia tym, młotem. Patrz, to jest do tego serca.
No wiem, wiem. No tak. Znaczy to nie jest do serca.
Czy tam do czegoś, nie pamiętam.
Bo to jest inne. To jest do... Jak się przejdzie na hard mode'a, to się niszczy i jak to zniszczysz, to się respi ruda.
A, dobra, to tak było, okej. Oczywiście. No proszę, tylko troszeczkę tej platyny potrzebuję.
Proszę.
O, kolejka, to pojadę. Dominik, powiedz mi, ile ty masz życia w tej grze?
180.
No to nie jesteś wcale jakoś bardzo w tyle, bo ja już mam 240, bo przed chwilą znalazłem. Dobra, chyba to jest platyna. Tak, platyna. Dobrze.
Jak to się kurde robi?
Za ile będzie ta noc?
Nie wiem, ale... Nie wiem, jak to sprawdzić.
Że kurwa na zegarku, nie łuku. Co?
Nie wiem.
Jadę sobie wagonikiem pod wodą, ale koks. O! O, platyna. No dobra, to sobie już ją wykopię też. No i jeszcze kurwa nie mam gdzie pochodni postawić. No.
Jeszcze Klik mnie oszukał, miał być za godzinę, półtorej.
No właśnie, oszukał nas.
Gdzie on jest?
Skubany gej. Dobra. Mi się odcinek kończy, więc możesz powiedzieć papa. I w następnym odcinku robimy tego bossa i idziemy na CS-a.
Okej.
Myślę, że koks.
To się ma.
No to ja jeszcze zbiorę trochę materiałów. Widzimy się klepiąc bossa.